Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w G T A trzy i będziemy sobie znowu wykonywać dzisiaj misję dla tej, dla Asuki. To będą jedne z trudniejszych misji w grze. Pamiętam, że za pierwszym razem jak grałem w G T A trzy, to, to były moje... To były misje, które najczęściej mi sprawiały problem. Najbardziej. Ale myślę, że może dam sobie radę zrobić je, za, je wszystkie za pierwszym razem. I chyba jest ich wszystkich tylko nawet trzy. Mało ich jest. Od Asuki tak, tylko trzy są. Ale są one bardzo trudne, uwierzcie mi. Pierwszą będzie... No, w sumie usłyszycie za chwilę.
Miguel seems to think I'm mistreating him. Still, he's revealed the extent to which Catalina fears your quest for revenge. She has three death squads dotted around Liberty, whose sole job is to hunt you down. Act as the bait and get the death squads to follow you to Pike Creek, where some of my men will be waiting for them.
Dobra. Teraz się dowiedziałem, jak ten gościu się nazywa. On jest, to jest Miguel. Trochę jest głupi. No i w sumie przez Katalinę wpakowało, wpakowało go w takie kłopoty. Są wpakowane. Eee, teraz, jak słyszeliście właśnie, mamy w Liberty City, a bardziej w Shoreside Vale, są death składy kartelu, którzy, które na nas polują. Musimy je zabrać wszystkie do Jakuzy, do gości, do gości z Jakuzy, którzy będą na Pike Creek i tam oni się sobie z nimi poradzą. Przynajmniej tak myślę, że nie będę, że nie będę musiał im po pomagać. Dlatego widzimy się już w, na Shoreside Vale. Dobra, jesteśmy już niedaleko tego, tego pierwszego składu kartelu.
I będziemy musieli ich doprowadzić właśnie do Jakuzy, jak już mówiłem. I warto jest też w tej misji zwracać uwagę na kondycję auta. Jeśli auto nam się rozwali, tak że nam wybuchnie i, i jeszcze gdy nie jesteśmy tam przy Jakuzie i oj, Kolumbijczycy wysiądą i będą nas atakować, to misja się failuje. Nie wiem, czemu jest tak zrobiona, ale musimy ich wszystkich doprowadzić tam do tej Jakuzy. No i ja już sobie zepsułem auto, więc spróbuję jak najszybciej tam dojechać. Z drogi! Myślę, że ja już mogę sobie z rampy zjechać na rampę i wylecieć w powietrze. Oni sobie tu dadzą z tym kartelem radę. Mam nadzieję, że za mną nie pojadą. Tylko się tam zatrzymają. O, słyszę, słychać już strzały. I teraz jedziemy sobie po kolejnych, tylko lepiej będzie sobie wymienić samochód. Jakiś dobry muszę to znaleźć. Szybki i wytrzymały. To może na przykład Sentinel. Mm, tylko nie widzę. Tu jest Sentinel. Chodź tu, chodź tu. Muszę, muszę. Dobra, trochę się zniszczył, myślę, że nie wybuchnie. Przepraszam panią, muszę zabrać to auto do bardzo ważnych celów. I tutaj sobie weźmiemy dwóch na raz. Właśnie jak weźmiemy sobie jeden y, skład, który jest tutaj, y, to i pojedziemy prosto tam na tamę, przez tamę, to tam jest kolejny od razu, więc sobie ich y, obydwu na raz weźmiemy. Tylko nie wiem, czy oni nie, nie zauważyli. O, teraz. I muszę szybko uciekać. Kurde, ci Kolumbijczycy do mnie strzelają. Tutaj zachodzą po ulicach Kolumbijczycy. Więc lepiej jest, żeby do mnie nie strzelali, chociaż oni się tu respią. To są ich tereny. Ja już sobie auto niestety zniszczyłem trochę. I od razu tych. Zauważyli mnie i muszę szybko jechać, szybko, szybko. Już są zaraz za mną. Kilka metrów ode mnie są. Oczywiście najlepiej jest po prostu tam wyjechać tą rampą. Żeby się nie pakować już w problemy. I oni sobie tam poradzą ci z Jakuzy.
Teraz tych kolejnych bierzemy. Tylko oni jeszcze ich nie zabili. Ci z Jakuzy. Nie powinien mieć Mission Failed. Yy, niezaliczonej misji. Ponieważ ich tam wyprowadziłem i ja, i ja nic innego już nie mam robić. Oni sobie sami mają dać radę. Czy tu jakiś Kolumbijczyk jest? Przepraszam bardzo. Ta zielona kropka to jest Kolumbijczyk poza autem. Czemu on czymś jedzie? Dobra, to musimy ich tu uprowadzić. I uciekamy, uciekamy. I teraz powinna być misja zaliczona. Ale ten Kolumbijczyk jeden, co jest? What the heck? What the hell? Dobra, teraz się zaliczyło. Czemu on jechał? On się tu, tu jest? Się już zdespawnował. Kurde, nie widzę go nigdzie. Weźmiemy sobie broń od nich, bo czemu nie? Aha, zniknęła mi sprzed twarzy. Dobra, lecimy ko- robić kolejną misję i wolę sobie zapisać, yy, zrobić sobie zapis, bo to są bardzo trudne misje dla mnie. He.
A whole offensive line. He feels no pride in himself. He has no
Dobra, jesteśmy już przy Asuce. Kurde, gry nie zapisałem. Dobra, może nie umrę, może nie umrę. Zapomniałem zapisać gry, ale może nie umrę, może dam radę.
Miguel certainly has some of that famous Latin stamina. I'm quite exhausted. We underestimated Catalina's plans for Spank. It reaches far beyond the yardies selling it on the street corners. The cartel have a front company, the Kappa Coffee House. They've been selling Spank through the street stalls. We have no choice but to put these drug stands out of operation. Smash them to splinters.
Czyli teraz musimy rozwalić, ogólnie musimy rozwalić yy, budki z kawą. Espresso to go. No, wydaje się jak zwykła firma, taka kawiar... Kaw, ka, ka, do kawy, nie, jak się nazywa? Firma kawowa? Nie wiem, jak to powiedzieć.
But he's probably a good daddy, and you sound very pretty.
No yy, i ogólnie Kartel prowadzi tą firmą, kontroluje ją i sprzedaje spank na ulicach, czyli ten narkotyk, co teraz yy, rośnie sławą w Liberty City. Ale musimy wszystkie te budki rozwalić. Na szczęście ja znam lokalizację tych budek, więc nie będę musiał używać jakichś map czy czegoś tam podobnego. Więc oto rozwalamy pierwszą i lecimy. Mamy na to siedem minut.
What the fuck?
Zrobiliśmy to. Zrobiłem tą misję. W końcu mi się udało. Tylko najgorzej jest, że jestem na Saint Marks. A wiecie, co się teraz odwala na Saint Marks? Właśnie to, co teraz widzicie. Dobra, robimy tą ostatnią misję. Jestem na serio wykończony tą misją z tymi budkami.
Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off?
Give it a quick prod.
Oh, what is that gooey yellow stuff? Hey, babe!
My handyman.
I, I was bored, so I came over to keep Asuka company.
She's got the makings of a natural, this girl. She's managed to extract this little gem from our guest. There's a plane coming into Francis International in two hours' time. It is full of Catalina's poison. You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach. Collect the cargo from the debris and stash it.
Oh, you be careful now, okay, baby?
Now try the chili oil.
Okej, czyli za dwie godziny, czyli w naszym czasie za dwie minuty przyleci samolot z spankiem, czyli właśnie z tym narkotykiem. Samolot Kataliny i mamy go rozwalić i przywieźć y, paczki z banku do, ja, do tej, y, do Asuki. W sumie łatwa misja, ale też mi trochę zajęło robienie jej. Ale myślę, że damy sobie radę.
Wystarczy po prostu po, podpłynąć łodzią. To będzie, będzie łatwe. Podpłynięcie łodzią. Zestrzelenie samolotu będzie już trochę trudniejsze. Musimy to zrobić rakietnicą. Yy, później musimy... Mm, co tam trzeba było zrobić jeszcze? A, no tak, zebrać paczki. Dopłynąć z portem tam, skąd przypłynęliśmy. Yy, I uniknąć wojska i policji i SWAT. No i oddać te paczki. Zobaczycie też, co się stanie na końcu. Rakietnicę mamy, więc nie musimy jej zbierać. dwadzieścia naboi. I płyniemy tam. Nie musimy się śpieszyć, bo on dopiero przyleci gdzieś za... No za minutę dopiero. A mniej niż minutę na pewno tam dopłyniemy do tej boi. Ja nie będę sobie, bo może, bo gra mówi, żebyśmy stanęli na łodzi i z łodzi zestrzelili jak, ten samolot. Ale ja bym wolał tutaj wpłynąć, bo tu mamy specjalne takie na, na wpłynięcie. Takie specjalne tam. Tam się łódź zrespiła, więc tą łódź mogę już tutaj dać. Już jest niepotrzebna. Wysiadam. Idę tu. No, Kolumbijczyka może zabiję. Pyk. Biorę rakietnicę i czekamy na ten samolot. No i za, proszę, zastrzelony. Zestrzeliliśmy samolot, wszystkie paczki mamy w morzu. Myślałem, że trochę wyleci na powierzchnię, znaczy no, na ziemię. E, to trudno. W sumie to nawet lepiej, bo tu już przy, helikopter przyleciał, więc lepiej będzie to właśnie łodzią zebrać. Jeszcze cztery paczki, tylko helikopter mnie trochę stresuje, żeby on zaczął nie, żeby on za chwilę nie zaczął strzelać do mnie. Nie wiem, kiedy on strzela, czy teraz? Nie, on nie strzela chyba na trój, na trzech gwiazdkach i na czterech już strzela. Tylko nie wiem, czemu nie strzela teraz.
Kurde, ciężko wymanewrować to, wyname-, wynawe-, kurde, wynamewrować. Dobra, nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Wykręcić tą łodzią. Jezu, ale mi się mylą dzisiaj słowa albo literówkę robię. Auto nam nie zniknęło, to dobrze. Mamy auto ucieczkowe. No i jedną z trudniejszych rzeczy będzie właśnie uciec tym autem. Ojej, sobie trochę zniszczyłem, to jest najgorsze. Że zniszczyłem sobie trochę auto. Ale myślę, że może dojedziemy.
And battle swords.
Ale jak mnie zabiją zaraz przy wejściu na plac budowy, to się naprawdę zezłoszczę. Zdenerwuję się. Ja nie pytam, co ci policjanci robią. To jest policja w Liberty City. Wiecie, jaka jest policja w Liberty City. O, mordę się, że to jest alejka jakaś do schowania się. Przecież do skrótu jakiegoś. Ale niestety nie ma. No i oni mnie mogą przecież wywalić za chwilę na dach i już będzie koniec misji. I wybuchnę za autem. O, tam nie chcę jechać, tam nie chcę jechać, tam nie chcę jechać, tam nie chcę jechać. Zawracamy. Oj, jaja sobie robicie. Wysiadaj, Claude. Co to było? Dobra, biegnij, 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 biegnij. O, muszę dobiec, muszę dobiec. Dobiegnę, dobiegnę. Uda mi się, zrobię to za pierwszym razem. Chyba. Nie, zrobię to, zrobię to, zrobię to. Jest. Jest, jest. I właśnie. No właśnie. Mówiłem, że koniec będzie inny, taki dziwny. A dlaczego taki był, był koniec? No bo... Co? Katarina wie, gdzie jest Claude, gdzie jest Asuka, gdzie jest Maria. Czemu by tego nie zaatakować? No i w końcu się zdecydowała zaatakować, po tym jak jeszcze bardziej ją zdenerwowaliśmy. I jest oto odblokowana finalna misja w grze. Nie będę jeszcze jej robił, bo mam zrobienie misję z tym gangiem Southside Hoods. No to właśnie nie będę jej jeszcze robił. A ja... Do zobaczenia, widzowie.